Siemano, dawno mnie z PL-a nie było. Tak, kurczę, rozśpiewany dzisiaj jestem strasznie, jest chyba dzisiaj, z tego co mi się wydaje, wtorek. Tak, jest wtorek, dobrze, dobrze mi się wydaje. I powiem wam tak, wszedłem na PL-a i zdziwiła mnie pierwsza rzecz. Full ludzi w gildii. No, po prostu genialnie, no aż sobie posiedziałem chwilę dłużej, pobawiłem się trochę w PvP, w taki tam inny. Tak, wiem, Zdana, jak zobaczysz ten filmik i powiesz, pobawiłeś się w PvP, a PvP ze mną nie chciałeś. To znaczy ja ze Zdaną. Po prostu, no nie, no jakoś tak wyszło, że nie tym razem. Innym razem się pobawimy, zobaczysz. <laughs> Co do S3. Jest przykro patrzeć, jak dziesiątki graczy, kurczę, kończą tą grę. Ja wiem, ja rozumiem, ja też pewnie bym skończył tą grę bardzo szybko, gdyby nie to, że kręcę właśnie na YouTubie te filmy i myślę, że to szybko by prysło, jakbym był takim darkiem zwykłym. W ogóle pozdrawiam kolegę Logiego, który mnie ogląda. Logi będzie wiedział, o co kaman. Ten kolega może nie, ale pozdrawiam. <laughs> Widzieliście się krzaił? No to jest w ogóle hardcore. Dobra, coś miałem powiedzieć na temat PL-a. Chcę zrobić serię z PL-a taką, jak robią Niemcy. Co to znaczy, jak robią Niemcy? Nagrywać wszystko. Może nie wszystko z całej gry czy coś, ale po prostu zrobić na przykład serię z PL-a. Nie z 40 odcinkami, z 50 odcinkami, tylko tak, jak to zrobili właśnie Niemcy. Czyli 200, 250 odcinków. O, takiego let's playa, no to chyba jeszcze nikt nie ma, a ja was zaproszę na takiego let's playa i to jest zapowiedź tego let's playa. Pokażę wam wszystkie swoje postacie, wszystkie swoje tutaj rzeczy, które można zrobić tymi postaciami. Tak, wiem, spiąłem się strasznie bardzo, ale jeśli chcecie zobaczyć tą serię, polubcie ten filmik. To was nic nie kosztuje, a mnie to tak zmotywuje, że zobaczycie jeszcze pierwszy odcinek, może już jutro. Może jeszcze dzisiaj. Nie, dzisiaj już nie, dzisiaj, sorry, dzisiaj przesadziłem. Ale może już jutro, więc no zapraszam bardzo serdecznie do polubienia tego filmiku. Im więcej tych lajków, tym seria będzie bardziej pikantna i będzie bardziej, bardziej szałowa. O, tak powiem. Ta, pewnie zaraz powiecie, Darek zaczyna gwiazdorzyć. Nie, po prostu mam dzisiaj bardzo dobry humor i raczej nic mi go nie zepsuje, nawet głupi komentarz.
Nie próbujcie nawet, bo od razu zablokuję. <laughs> Tak. Ciekawe, które w ogóle te filmy się pojawią, bo ja dzisiaj zrobiłem dwa filmiki i tak się zastanawiam, czy one w ogóle się dzisiaj pojawią, czy pewnie jutro. Ale ja nawet jak pojawią się w nocy, to ja je opublikuję, żebyście mieli sobie do pooglądania dla tych nocnych marków. Pewnie Turok i Tomazyn będą siedzieli w nocy, znając ich. Wszedłem w ogóle do nich na TS-a i co? Jakie rangi mają? Nocne marki. No super, genialnie. Dobra. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Taki pierwszy odcinek Let's Playa z PL-a. A jakie będą następne? Polubcie, zasubskrybujcie, to się kurna dowiecie. W ogóle jeszcze jedną rzecz powiem, taką trochę odbiegającą od PL-a. Możliwe, że niedługo zobaczycie odcinek nagrany z kilkoma osobami. Tak dla szału ciał. O, powiem w ten sposób. Tylko nie wiem, czy to będzie właśnie PL, bo ta lama gra na zupełnie na innym serwerze, druga lama jeszcze na innym serwerze, więc nie wiem, gdzie to nagrać, gdzie to w ogóle ten. Ale myślę, że będzie może chociaż jeden taki odcinek testowy, zobaczymy, jak to wypadnie. Co do PL-a, jeszcze wrócę. Widzicie, jak jestem kurna bogaty? Też tak myślę. Tyle kasy, tyle wygrać. <laughs> A i jeszcze jedno. Chwila, dzisiaj jest wtorek. W czwartek zrobię wam specjalnie konkurs. Nie będą jakieś specjalne nagrody, specjalnie wielkie. Wezmę te wszystkie stalki, zbroje, kamyk duchowy, coś tam jeszcze jest i zrobię wam konkursa. Tylko to nie będzie taki konkurs, że wy wpisz numerek. Kto pierwszy, ten lepszy z poprawną odpowiedzią oczywiście. Więcej informacji postaram się napisać wam na Facebooku, więc na Facebooka wejdźcie, dajcie tego lajka w górę. No weźcie, weźcie, dajcie lajka w górę. Na Facebooku naprawdę się nie zarabia. No. A może dobijemy do 2000? Kto wie? A tam zawsze są ciekawe informacje, ciekawe posty i riposty. Więc zapraszam do polubienia na Facebooku, do subskrybowania tutaj i do śledzenia tej serii, bo myślę, że będzie dużo odcinków, bardzo dużo odcinków z PL-a. Może nie nudnych, ale moich. Do zobaczenia.